Cześć! Dzisiaj wpadam na krótko z takim szybkim i bywa, że bardzo skutecznym sposobem na ocenę tego, czy warto się czymś stresować, czy nie. Jeżeli czujesz się przytłoczony, przemęczona, jeżeli przygotowania do świąt miały być spokojne, a znowu było tak, że za dużo sprzątania, za dużo gotowania, potem za dużo sprzątania po gościach i tak dalej, to zadaj sobie pytanie, co z tego, czym się przejmujesz, będzie miało znaczenie za 30, za 40 lat. Kiedy będziesz wspominać te święta, czy jakikolwiek dzień Twojego życia, to co z tego będziesz pamiętać? Czy to, że było niedokładnie wysprzątane, niewyprane, czy to będzie miało takie duże znaczenie? Jak też chcesz, żeby Twoi bliscy wspominali ten dzień za 30, za 40 lat? Takie oddalenie perspektywy pozwala nam czasami zobaczyć właśnie, czy to, czym się tak bardzo przejmujemy, czy rzeczywiście to jest coś, co chcemy, żeby było dla nas ważne na przestrzeni całego życia. I czasem takie jedno proste pytanie sprawia, że łatwiej jest nam odpuścić to, co nie jest aż tak ważne. Cześć.